Witajcie na moim kanale. No i dzisiaj przerobimy sobie trochę takich typu złącz i tego różnego rodzaju. To są tak, tak to wygląda. Tu były takie nakrętki, ja to wszystko sobie porozdzielałem. No i zobaczę, jak to będzie wychodziło. No i tego jest trzy kilogramy sto. No ale jeszcze mi tu zostaje dosyć sporo materiału. Muszę z tego wszystkie te piny posrebrzane powyciągać, ale nie wiem, czy to się w ogóle będzie opłacało. Zobaczę z pierwszym, pierwszą partią, jak to będzie wyglądało. Jak będzie słabo, no to wrzucę to wszystko, żeby to też nie zalegało. I to jest miedziucha na bazie miedzi, także to powinno iść ok. Na pewno miedzi. Sprawdzimy magnesem. Tak, to wszystko jest miedziucha, także spoko. Dobra, ja sobie przygotuję raczej wiaderko. Wsadzę, wsypię to do wiaderka. Czekajcie, może przerobimy to trzy kilo. Dobra, niech będzie trzy pięćdziesiąt dwa. To na razie na bok. Ja idę po wiadro, zaleję to kwasem azotowym. No i kolejny eksperyment. Jakby ktoś posiadał takie złącza, będzie wiedział, jak z tego wychodzi. Dobra, wagę wyłącz, nie jest potrzebna. Dobra, pomyślałem jeszcze, że zrobimy eksperyment na jednym. Weźmiemy sobie takie jakieś małe złącze. Czekajcie, bo tu plastik w środku. Dobra, to mamy takie czyściutkie. Yy, może pokażę Wam, że jest posrebrzane, ale dobra, mniejsza z tym. Yy, raczej mi wierzycie na słowo. Wrzucę sobie tylko jedno. Zobaczymy, jaka reakcja idzie. Ja sobie ubieram, ubieram teraz maskę, także zaraz.
No i tak, z tego co widzę, jest tu bardzo cieniutka warstwa srebra. Także nie liczyłbym tu na cuda. Ale dobra, wsypujemy to do wiadra. No i zobaczymy, co dalej z tym będzie. Dobra. Ja sobie to poukładam w wiaderku, ładnie na spodzie, no i to zaleję kwasem. Dobra, miałem yy, przerabiać tylko trzy kilo, ale stwierdziłem, że tu jest cienka powłoka. No to dam to wszystko, nie będzie mi to zalegało. No wiaderko tam waży, jak widzicie, yy, dwieście coś tam gramów, dwieście pięćdziesiąt. I tak, tych końcówek z miedzią nie będę wrzucał. Je zostawię, je będę kiedyś przecinał, bo w razie czego, żeby mi się od razu srebro nie wytrącało, choć w sumie to też jest miedziane, to kurwa nie ma, nie ma znaczenia w sumie. No i tak, wrzućmy to wszystko, a potem pójdzie to na złom.
Dobra, pudełko puste, tu zostają same ino te yy, plastikowe elementy, co kiedyś wydłubałem. I tu w tym była ta jedna tulejka, to co robiłem na wcześniejszych odcinkach. Teraz ją dopiero widzę, ale już zostanie, tak bardzo słabo z tego wychodziło. Aha, ile tego jest? O kurwa, mamy tego pięć kilogramów osiemset, osiemset gram. No dosyć sporo. Może się to uda wszystko zalać. Nie wiem, czy mi tyle wystarczy kwasu. W sumie ja bym sobie to ładnie poukładał na dnie. Byłoby pewnie znacznie efektywniej. Dobra, ja sobie to poukładam. No i tak, mamy to już wszystko przerobione. Ja sobie to przefiltrowałem, jak widzieliście. Zostało to przepalone. Udało się uzyskać z tych złącz koncentracyjnych. Tu są jeszcze monety wrzucone, ze, medale wrzucone ze wcześniejszych, yy, wcześniejszych testów. To wszystko pójdzie na przetop. Tu jeszcze do tego pudełka polecą sztućce.
No i tak to wygląda po obróbce. Zostało równiusieńko pięć i pół kilo. Było tego pięć kilogramów osiemset. Tu zostały jeszcze takie plastiki w środku. Ale na wiosnę będę kupywał piec do topienia. Także będą z tego sztabki. To jest mosiądz. Mosiądz żółty, ale teraz się zrobił taki kolor miedziany. No i ile się udało uzyskać z tego? Tu mam taką bryłkę. Tak to wygląda. To pójdzie jeszcze raz na rafinację, także to na bok. No i odpalmy wagę. Będzie to widać? Nie widzicie. Czekajcie, ustawię Wam. Dobra, widać. No i z pięć kilogramów osiemset. Wcześniej sobie jeszcze odzyskałem z tych, z tych niektórych złącz, co fajnie wychodziły piny. Takie piny posrebrzane. Ja sobie zostawiłem, tego nie ma dużo. Troszkę pinów, ale kiedyś pójdą też na odzysk. Mam tu takie takiego typu posrebrzone, takie jakieś inne śmieci. Też tu jest coś posrebrzenia. Dostałem jeszcze taki jakiś piasek od jednego widza. Ponoć, że jest tu srebro. No zobaczymy. Ja tu więcej widzę kamyków. No ale wygląda to jak żwir. Ponoć coś tu srebra jest. Tu są jakieś opiłki czy coś takiego pisał. Dobra, mniejsza z tym. I tak. Ile to waży? Udało się odzyskać szesnaście gramów osiemset. No myślę, że też nie było wcale szału. Tego nie. To kiedy indziej będę o tym mówił. Yy, tutaj mam srebro z tych wcześniejszych tulejek. No a tu z tych złącz. Tam było też gram coś. To to pójdzie wszystko na rafinację jeszcze raz. Ale będę to przetapiał w jedną bryłkę. Może zrobię elektrolizę, zobaczymy. Możecie napisać w komentarzu, czy się opłacało, czy nie. Tutaj dostałem jednego goldbacka od Złotego Bazyliszka. Na kanał jego serdecznie zapraszam. No i zobaczymy, wrzucę to do kwasu i zobaczymy, ile się uda tych płatków złota z tego odzyskać. I czy uda się to przetopić. Sprawdzimy, czy się uda, czy nie.
Dobra, jeżeli film się podobał, a jeszcze tu mam takie, tu mam jeszcze takie złącza po dwieście pięćdziesiąt gramów, dwieście pięćdziesiąt gramów. Jedne są takiego typu, tutaj z takim pogrubieniem, ale to jest też posrebrzane, bo sobie sprawdziłem, przeciąłem sobie po prostu szczypcami. No i okazuje się, że to też jest pozłacanie, to nie jest jakiś styk czy coś do opalenia, ale to będzie o tym film. No i drugi jest taki sam, tylko jest, o, jest bez tego. Jest tego po dwieście pięćdziesiąt gramów tego i tego, czyli łącznie jest pół kilo. Waga do tyle mi nie pokazuje. No i będzie z tego film, choć ja wiem, że to jest bardzo y, słabe na tym sreberko. I to poleci do mojego kwasu, czyli potas, azotu potasu razem z elektrolitem, azotanu potasu z, razem z elektrolitem. No i będziemy wytrącać standardowo do chlorka srebra, bo jak będę to wytrącał miedzią, to nie wiem, czy w ogóle coś tu wyjdzie. Tylko się może drut szczernić, no i na tym się skończy. Także zapraszam na kolejne odcinki. Ok, sztućce mam ogarnięte. Sztućce mam ogarnięte. Taka bryłeczka wyszła, ale to będzie film kolejny o tych sztućcach. Dobra, jeżeli film się podobał, zapraszam do subskrypcji kanału i tam zostawcie komentarz po sobie. Tu jeszcze mam trochę pinów odciętych, znaczy groszków samych odciętych. Też muszę kiedyś to robić, ale nie mam czasu. Ten piasek mnie ciekawi. Może będzie kolejny odcinek z tego piasku. Dobra. Jak w klepsydrze. Pyk, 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 pyk. Dobra. Do następnego. Hej. Wyłącz wagę.